Cześć, cześć papatki! Witamy Was na naszym papatkowym kanale. Dzisiaj przychodzimy w dwójkę do Was i chcieliśmy Wam przygotować, nie wiem czy nam się uda, fajny przepis, słuchajcie, na kiszone pomidory. Tak, dobrze słyszycie, kiszone pomidory. Jest to przepis mojej mamy, moja mama nie chciała wystąpić w tym filmie. Słoik z
Stwierdziła, że za mało subskrybentów.
Tak, słoik z pomidorami nam dała. Będziemy je degustować tutaj na wizji za chwilę. Ale my Wam pokażemy, ja wiem jak to robić, bo przez całe życie, słuchajcie, co roku jadłam kiszone pomidory, słuchajcie, także pokażę jak to zrobić. Jest to bardzo łatwy przepis, coś innego, bardzo dobrego, bardzo zdrowego. Zaczynamy. Ja już tutaj, żeby było szybciej, przygotowałam sobie chrzan, koper, czosnek, czyli to samo, co używamy do kiszenia ogórów, tak? Chrzan, koper, czosnek, woda kranowa zwykła, sól kłodawska, słuchajcie, na 1 litr soli płaska łyżka, czyli Marek, wsypuj tutaj tak półtorej łyżki soli.
Normalnie w programach telewizyjnych widziałem, że takie czynności robią dzieci.
I słuchajcie, to tutaj wszystko na oko.
Ile, przepraszam, bo nie skojarzyłem.
Wkładamy. No tak, wsyp półtora łyżki, mi się wydaje, że starczy. Wkładamy koper. Tutaj mam czosnku 3 ząbki, tak pokroiłam na mniejsze kawałki. Tutaj jest chrzan w kawałkach, wszystko na dno. I teraz pomidory. Pomidory takie w miarę równe wybieramy. Mogą być nawet tak, nieraz mama kisiła zielone. One po prostu w słoiku przez zimę dojrzeją. Twarde, żeby były i tego tutaj nie wykrawamy, tylko je myjemy. Wcześniej je umyłam, to zielone tutaj, wiecie, usunęłam i tego nie usuwamy, dlatego że wtedy to będzie trzymało nam ten pomidor w całości. I układamy ciasno w słoiku, miejsce przy miejscu. O, w ten sposób. No, żeby jak najwięcej... Aha, tutaj wybieramy jakiś taki fajny słój, żeby był kwadratowy, wiecie, miał duży otwór, żeby ten pomidor wszedł i tak, i w ogóle, i w ogóle. Ale to już wiecie, no o, widzicie tutaj, o. Czy nam ten ostatni wejdzie? Wejdzie, o. Ciasno, ale wejdzie. I teraz to zalewamy słoną wodą.
Czyli ja znowu.
No i ty zalewasz słoną wodą.
Ale mam robotę.
O, powolutku.
A powolutku.
Do końca, musi być do końca. Na początku sobie ten słoik postawiacie na jakimś, słuchajcie, talerzyku albo jakiejś podstawce, tacce, bo to będzie fermentować. O. I to jest tak do końca. No to powinno być jeszcze, ale to też pomidory też ten sok puszczą i to będzie fajnie tutaj zamknięte. Ja mam taki słoik, najlepsze słoiki na świecie, nie wyrzucajcie takich słoików, bo ja ostatnio słyszałam, że ktoś, słuchajcie, znalazł u babci w piwnicy takie słoiki, nie wiedział, co z tym zrobić i wyrzucić. To ja z chęcią przyjmę takie słoiki. Gumę można kupić nową, szklane wieczko, sprężynka, zamykamy. I słuchajcie, tydzień, dwa i mamy pyszne, kiszone pomidory. Polecam każdemu. A teraz słuchajcie, degustacja.
A teraz degustacja pomidorów kiszonych. Słuchajcie, już Wam pokazujemy. Te pomidory mają takie 3-4 tygodnie. Mama nie pamięta kiedy, ale jak się taki już dobry sezon na pomidory był, a teraz mamy już końcówkę września, to one już 4 tygodnie mogą mieć. O, tak wyglądają. Widzicie, one też są tutaj wybrzuszone, ale to nie szkodzi. Wyciągamy takiego pomidorka. On jest w całości, widzicie? I tutaj trzeba przerwać skórkę. Przerywamy skórkę i to się nadaje do jedzenia. Już dam Ci łyżeczkę i próbuj. Czy boisz się? Przecież Ty znasz te produkty. On się boi. O, tutaj mama widzę, że różne te zrobiła, co to się mówi? Odmiany pomidorów włożyła.
Nie wiem, co moja żona piła, ale ja nie zdążam odpowiedzieć, a ona już leci dalej.
I słuchajcie, i teraz tak. To jak ja byłam dzieckiem, o, no to po prostu to jest pomidor, tylko ukiszony. Ona mi to zawsze dawała na apetyt, jak nie chciałam jeść.
Słabo jej szło. Naprawdę.
Bardzo dobre. No tą skórkę tam nie jemy. Teraz tak, z tych pomidorów zimą możemy normalnie wyjadać ze słoika. Kwaśne, fajne. Możemy z tego jakieś sałatki pomidorowe robić. Z ogórkiem, z cebulką, z jakąś śmietaną, z kefirem pomieszać, tak? Ale to najlepiej smakuje o w ten sposób, takie o, wyciągnięte z słoika.
Ach tam.
Ta woda z tych pomidorów kiszonych też jest zdrowa. To tak na marginesie. Słuchajcie, jeszcze jest wrzesień, jeszcze pomidory, słuchajcie, są na jakiś tam, tak, na kaca też dobre.
Dobre na niedzielę rano.
Na stragankach są jeszcze pomidory, także słuchajcie, jeszcze tutaj zdążycie. Polecam, to jest coś takiego innego. Dajcie nam znać, czy Wam się przepis podoba. Czy zrobicie to? Może jak ktoś zrobi, niech wstawi zdjęcie. Może ktoś zna ten przepis, może ktoś robił. Chociaż jak ja się tak pytam w koło, to rzadko kto to robi. Ale ja bym tutaj chciała tą tradycję, słuchajcie,
Samo się obiera.
no, to się samo obiera i to się po prostu wyjada. No, ze skórki zostawiamy, bo wiadomo tego, ale tak, pychota, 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 pychota. Naprawdę zdrowe, niepotrzebnie tą miskę, słuchajcie, tutaj postawiłam. Także bardzo Was zachęcamy, prosty przepis. Może jakoś inaczej to robicie, dajcie nam znaka, tak? No, jeżeli Wam się film podobał, zasubskrybujcie nasz kanał, tak? Napiszcie, co o tym myślicie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Czy ja mogę w końcu coś powiedzieć?